Przędzy Fotohumanum, tym razem z wystawą Co nam w duszy gra. I to jest największy miszmasz, jaki można sobie tutaj wyobrazić. Taki miszmasz fotograficzny, bo każdy mógł pokazać to, co fotografuje, gdy nie ma żadnych reguł, żadnych zasad, gdy nie jest to plener, gdy nie jest to konkurs, tylko po prostu wyprawy z aparatem i kierowanie tego obiektywu w te miejsca, które każdego najbardziej ciekawią, które jakoś przyciągają. Pokazanie naprawdę gdzieś tam swoich zainteresowań fotograficznych, takich codziennych. Co fotografują członkowie i członkinie Fotohumanum na co dzień? To właśnie jest na tej wystawie. Na wystawie, na której jest wszystko i trzeba było jakoś to powiesić, jakoś to pogrupować i dowiemy się, jaki był klucz, albo jakie były klucze, bo mam wrażenie, że było ich kilka.
Kochani, zrobiło się bardzo, bardzo ciepło. Bardzo, bardzo ciepło. W związku z czym my sobie oczywiście wylegniemy zaraz na, na ten e, dwór, czyli pójdziemy sobie do ogródka, może jakieś siedzonka się skombinuje. E, ale miło mi, że tyle osób zechciało przyjść. Ale zanim otworzę wystawę, słuchajcie, Klaudia, nasza Klaudia ma dzisiaj urodziny. W związku z tym, w związku z tym wszystkiego najlepszego ci życzymy, żebyś była zawsze taka, jaka jesteś. Trzymaj ten, ten, żebyś była zawsze tak uśmiechnięta i taka fajna, jak jesteś.
Mi się ręce trzęsą.
Żebyś się nie zmieniała. Słuchajcie, to takie, takie symboliczne dla ciebie, z najlepszymi, najserdeczniejszymi życzeniami od nas. Słuchajcie, proponuję sto lat. Odśpiewajmy sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Klaudia, wszystkiego najlepszego.
Mam dmuchać?
Tak, oczywiście.
Dmuchaj, bo ja nie dmucham, bo czosnek jadłem.
Bardzo proszę.
Dzięki.
Co nam w duszy gra? Szósta edycja. Jak widzicie, zmieniliśmy troszeczkę formułę i tym sposobem udało nam się umieścić znacznie więcej zdjęć. Myślę, że ci, którzy przysłali, są zadowoleni. A co nam w duszy gra? Dlaczego taka, taka wystawa i skąd ten pomysł? Dlatego, że każdy z nas robi bardzo różne zdjęcia, bardzo, o bardzo różnej tematyce. Oczywiście myśl przewodnia Fotohumanum to, to są, prawda, ludzie, ale nam wcale nie przeszkadza to, że lubimy robić inne zdjęcia. I ta wystawa to jest właśnie to, żeby pokazać to, co nam naprawdę w duszy gra. Więc jest tutaj przekrój, no, bardzo różny, ale co widać na pewno? Na pewno lubimy morze, na pewno lubimy jakieś podróże. E, są osoby, których, które fascynuje przede wszystkim architektura. Także no, można się tutaj zorientować, że nasze osobiste są osoby, które preferują bardzo fajne samochody, ale no, właśnie chodzi o to, że na tej wystawie nie obowiązują żadne zasady. Zasady, zasada jest tylko jedna, poprawne technicznie. Natomiast tematyka jest naprawdę dowolna. I myślę, że taka wystawa spełnia nasze oczekiwania i przyjemnie jest raz do roku pokazać na wystawie to, co się tak naprawdę chce.
Co nam w duszy gra, to jest jedyna taka okazja, że są tutaj wszyscy i to jeszcze nie związani jakąś sprawą pod tytułem plener, pod tytułem konkurs, pod tytułem temat. Rzeczywiście raz na jakiś czas można sobie pozwolić na to, żeby co? Żeby pokazać w ogóle cały przekrój, cały miszmasz tego wszystkiego, co członkowie i członkinie Fotohumanum chcą fotografować.
Tak, oczywiście, bo każdy z nas ma ulubione swoje tematy. Ja zaczynałam na przykład od przyrody i to we mnie zostało.
I to widać.
I to widać, tak. Ale no, Konkursy, konkurs tematyczny nasz doroczny jest obwarowany regulaminem, zasadami, że wolno tak, nie wolno tak i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest już ściśle określone i trzeba się dostosować. Natomiast tutaj faktycznie jest wszystko to, co nam w duszy gra, co możemy pokazać. Byleby tylko spełniało określone warunki, no i oczywiście było dobre technicznie. Natomiast nie ma obwarowania takiego, że nie możemy czegoś czy takiego pokazać. Nie. Dosłownie jest taki miszmasz, który notabene, przyznam się szczerze, jest bardzo ciężko ułożyć.
No właśnie miałam też o to zapytać, bo tu jest wszystko właściwie, co tylko można sfotografować, to tutaj na pewno się znalazło w jakiś sposób, ale udało się pogrupować te zdjęcia tak, że one jakoś ze sobą przynajmniej w tych ramach korespondują.
No, przyznam się szczerze, że mm, tak, to jest prawda. No, staram się zawsze, no jest to już kupę lat praktyki, no więc jakoś tak mi się to rzuca w oczy i ponieważ jest kilka głównych zasad komponowania wystawy, których ja się uczyłam te prawie dwadzieścia lat temu. I ja w dalszym ciągu to kultywuję, chociaż w tej chwili w galeriach generalnie czy na wystawach się odchodzi od tego, takich rzeczy. Natomiast mnie się wydaje, że no powinno się jakieś te ramy zachować, żeby to było czytelne. Nie zawsze się do końca udaje, bo czasami no jest kilka takich zdjęć, których nie można w nic wkomponować. Ale jeżeli jest taka możliwość, to staram się po prostu ją tak ułożyć, żeby ona była w miarę czytelna, dobrze się na to patrzyło i no, żeby był przyjemny odbiór.
Ja tu mam trochę wrażenie, że to jest tak jak z układaniem książek na półce, że różne klucze są zastosowane, czasem nie ma innego klucza, to się idzie w kolorystyczny, bo już y, trudno. I tu też jest coś takiego, że czasami jest tematycznie, ale czasami jest kolorystycznie, no bo trzeba było się na coś zdecydować, żeby te zdjęcia współgrały. Więc jak to wyglądało? One były, nie wiem, porozkładane, gdzieś Były jakieś plany na komputerze czy na kartce?
To znaczy, to jest takie bardzo trudne, dlatego że ja, jeżeli mam tak dużo, a tu jest czterdzieści fotografii, to ja podchodzę kilka razy do tematu. Ostatnio przy tej wystawie to było akurat dzień po dniu poranki od czwartej rano. Ponieważ musiałam zdążyć z wydrukiem, bo termin mnie gonił. Ale druga sprawa, to doszłam do wniosku, że wieczorem to nie mam na co to patrzeć, tylko po prostu rano wstanę i będę się przyglądała. No więc najpierw jest parowanie, czyli układanie po dwa zdjęcia w jednej ramie. No ale potem ewentualnie no, w jakiejś tam, żeby ścianami tutaj, my mamy tą możliwość, że my możemy pogrupować chociażby tematycznie, bo akurat tu mamy ludzi, tu mamy takie, no można powiedzieć, wsi Polska, e, mamy morze, więc no jakiś,
Tutaj widzę, że jest klucz zieleni zastosowany.
tak, tak, klucz zieleni po prostu. No e, to nie wiem, to znaczy nie chcę tutaj wyjść na taką osobę, która się tym chwali czy też szczyci, ale prawda jest taka, że po tylu latach, jak ja patrzę na zdjęcia, to od razu wyłapuję, co z czym można połączyć, już na pierwszy rzut oka, że to z tymi będzie współgrało, jeżeli nie tematycznie, to kolorystycznie, ale nie, jednocześnie nie będzie się tak bardzo gryzło. Dlatego też układanie zdjęć no, jest sztuką. Uważam, że jest sztuką, bo dobrze skomponowana wystawa dużo lepiej się ogląda niż przypadkowe powieszenie tak na chybił trafił, bez żadnego zastosowania.
A poza tym wystawa jest niespodzianką też dla tych, których zdjęcia tutaj wiszą, bo nie tylko ci, którzy z zewnątrz przychodzą i oglądają zdjęcia, to sobie tam wymyślają, o co chodzi, ale też ci, którzy dali zdjęcia, siebie szukają, bo ich zdjęcia nie są obok siebie i mogą się zadziwić, z kim zostali zestawieni.
Tak, dokładnie tak, dlatego że no, miałam tą możliwość wyboru, ponieważ zdecydowaliśmy, żeby członkowie przysyłali po dwa zdjęcia, więc jedno miało być rezerwowe, ale ponieważ zmieniliśmy formułę, która nam bardziej się tutaj podobała, a ta formuła to jest formuła Piotrkowskiej, z Piotrkowskiej inaczej, z tego cyklu, I stwierdziliśmy, że można będzie więcej tych zdjęć pokazać, ponieważ no, są jakieś kanony, które myśmy sobie obrali, prawda, w tych naszych wystawach, konkursach i tak dalej. I z tego staramy się trzymać. Ale to wcale nie znaczy, że nie możemy po prostu pójść dalej i co wymyślić coś innego. I tym sposobem wiele osób na pewno się ucieszy, że ma nie tylko jedno zdjęcie, ale dwa.
Dziękuję.